Cielesne. Wojtek Cielesny. Otwieram 53. sesję Rady Gminy Jeziorzany, godzina 13:06. Witam radnych Rady Gminy Jeziorzany, wójta, panią skarbnik, obsługę Rady. Sesja zwołana w trybie nadzwyczajnym na wniosek wójta Gminy Jeziorzany. Proszę radnych o elektroniczne potwierdzenie obecności na sesji. 15 radnych obecnych. Na podstawie listy obecności oraz logowania w elektronicznym systemie obsługi głosowań stwierdzam, że jest obecnych 15 radnych, co oznacza, że jest kworum do prowadzenia obrad i podejmowania uchwał. Lista obecności stanowi załącznik nr 1 do protokołu. Przedstawię teraz porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany budżetowej gminy Jeziorzany na 2023 rok. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad. Czy są uwagi do porządku obrad? Nie ma uwag. Dziękuję. W związku z tym przechodzimy do punktu trzeciego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany budżetowej gminy Jeziorzany na 2023 rok. Proszę panią skarbnik o zabranie głosu.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. W związku z tym, że zbliża się koniec roku, poprosiliśmy Państwa w tym trybie nadzwyczajnym o wprowadzenie zmian jeszcze do budżetu, żeby można było te środki wydatkować. Natomiast zmiany, jakie proponujemy Państwu do wprowadzenia, są następujące. W załączniku planu dochodów gminy Jeziorzany, załącznik numer 1 dodatkowy, zwiększamy dochody w rozdziale 758.01, paragraf 292 o 20 tysięcy złotych. I są to środki z rezerwy subwencji oświatowej przeznaczone na doposażenie szkół nowo powstałych lub zaadaptowanych pomieszczeń. I w paragrafie 275 w rozdziale 758.02 zwiększenie dochodów o 93 tysiące. Są to środki pochodzące z rezerwy subwencji jako uzupełnienie dochodów gminy. Natomiast w zadaniach zleconych prosimy o zmianę o 1020 zł. Są to środki pochodzące z Funduszu Przeciwdziałania COVID na dodatki gazowe, tak zwane. W załączniku numer 2 zmiana planu wydatków.
Mamy następujące zmiany. W rozdziale 705, paragraf 605 jest zwiększenie wydatków o 17 tysięcy złotych i są to środki przeznaczone na modernizację budynku OPS poprzez wymianę pieca gazowego. I w rozdziale 750.23 również w paragrafie 605 zwiększenie wydatków inwestycyjnych o 41 tysięcy. Również jest to wymiana pieca gazowego, z tym że w budynku Urzędu Gminy. W rozdziale 801.01, paragraf 421 jest zwiększenie wydatków o 20 tysięcy i są to te środki z rezerwy subwencji oświatowej na doposażenie budynku szkoły podstawowej. Rozdział 852.19 i 854.15, tutaj jest zmiana pomiędzy tymi rozdziałami o 12 tysięcy. Jest to zmiana na wniosek pani kierownik OPS w ramach jej planu finansowego. I w rozdziale 902 mamy zwiększenie w paragrafie 430 o 35 tysięcy złotych. Są to środki, które są nam niezbędne do końca roku na opłacenie systemu gospodarki odpadami. W tej chwili już mamy cały plan wykorzystany na to zadanie. Natomiast już wpłynęła faktura na 12 tysięcy złotych za odbiór. Nie mamy jeszcze faktury za zagospodarowanie, ale zazwyczaj jest to około 20 tysięcy. I to będzie jeszcze do zapłaty w grudniu. Z kolei w rozdziale 915 mamy przesunięcie o 61 500 pomiędzy paragrafem 605 a 421. Są to środki na zakup lamp solarnych. One wcześniej były planowane jako wydatek majątkowy, jednak ostatecznie koszt jednej lampy jest mniejszy niż 10 tysięcy złotych, dlatego prosimy o przeniesienie, aby prawidłowo zakwalifikować, jeśli chodzi o klasyfikację budżetową tego wydatku. I mamy również zmianę w załączniku numer 4, w załączniku inwestycyjnym, gdzie są odniesione te zmiany, o których mówiłam. Czyli w pozycji numer 4 modernizacja budynku Ośrodka Pomocy Społecznej 17 tysięcy, modernizacja budynku Urzędu Gminy w Jeziorzanach 41 tysięcy. I tutaj ta modernizacja oświetlenia ulicznego jest zmniejszone wydatki inwestycyjne o 61 500. Przeniesione na wydatki bieżące. Dziękuję, to wszystkie zmiany.
Czy są pytania do Pani Skarbnik odnośnie tej uchwały czy zmian? Nie ma. W związku z tym, zanim przejdziemy do uchwały, proszę jeszcze raz radnych o elektroniczne potwierdzenie obecności na sesji, ze względu, że mamy techniczne problemy.
No to się już
Proszę jeszcze raz, możemy.
Tak, no zaraz zobaczymy, czy to pójdzie.
Jest, jest, jest. 15, 15, wszystko ok.
Znowu jakiś idiot.
Wszyscy.
Tak, inaczej bym nie wprowadziła.
Tak.
Chyba że po prostu uchwałę podejmiemy chwilę
15.
A co tam się nie wyświetla, czy co?
oddzielnie, później kartkę zrobię.
15 0
Nie, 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 spróbujmy jeszcze raz. Mamy czas, to
Kręci cały czas.
od 10
Wirus
wszystko teoretycznie działa.
0.
Wszyscy niby się...
Nie
Grypa panuje.
Tylko co dziwne, one zawsze migały, a teraz się świecą. Nie, poważnie mówię.
Tak.
Bo jest zawieszony.
O, już.
Tak jakby w zawieszeniu były.
Jak to Jasiu, pani Wojciech
Nie, to żeby sobie jaja robię, tylko tak jest.
Którzy
One się świecą cały czas, czyli tak jakby były w zawieszeniu.
No.
No właśnie cały czas kręci. Tak.
No dobrze.
Coś świeci.
Otworzyłam na nowo.
I coś.
Tak, to dobrze zastępca mówi, że godzina nie pasuje pewnie.
Ale to jest
Zawsze chyba dziewiąta.
już jest.
O, teraz powinno działać.
Jeden obecny.
Teraz powolutku.
O, widzisz, Marek, tam wyciągnij tego wirusa.
I co? Zaloguj się jeszcze raz.
O.
Dobra, bo tak, właśnie.
Jeszcze raz? Jeszcze raz.
Teraz zalogowano. Oho, czyli na górze.
O. Zalogowano.
Ale on się
Pan Henryk Szymanek i Zbigniew Wesołowski.
O, właśnie, te dwóch się.
Nie było hasła.
Aha.
Tak.
Dobra, poszło.
zadziałało.
No.
Nie wiem, one się świecą.
Już jest? Jest.
Jest frekwencja 19 radnych, tak?
Obecny 100%.
Działa dalej system.
Mhm.
Jeszcze raz zapytam, czy są pytania do uchwały?
Nie ma.
Nie ma.
Czyli wiadomo, czego dotyczy, tak.
Jedyny.
Zmiana.
Skoro nie ma, przechodzimy do treści. Uchwała nr 53 łamane przez 249 łamane przez 2023 Rady Gminy Jeziorzany z dnia 8 grudnia 2023 roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Gminy Jeziorzany na 2023 rok. Na podstawie odpowiednich artykułów Rada Gminy Jeziorzany uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany w uchwale nr 44 łamane przez 212 łamane przez 2022 Rady Gminy Jeziorzany z dnia 29 grudnia 2022 roku w sprawie uchwały budżetowej na rok 2023. Punkt pierwszy. W paragrafie pierwszym ustalono dochody budżetu gminy w wysokości 19 423 989 zł 13 groszy zwiększa się o kwotę 114 020 zł. Do kwoty 19 538 009 zł 13 groszy. Z tego dochody bieżące 12 284 898 zł 9 groszy. Dochody majątkowe 7 253 111 zł 4 grosze. Zgodnie z załącznikiem nr 1. W tym podpunkt pierwszy. Dotaty celowe i środki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie 2 129 612 zł 89 groszy. Punkt drugi. W paragrafie drugim ustalone wydatki budżetu gminy w wysokości 22 069 799 zł 83 grosze zwiększa się o kwotę 114 020 zł. Do kwoty 22 183 819 zł 83 grosze, z tego wydatki bieżące 13 354 196 zł 89 groszy i wydatki majątkowe 8 829 622 zł 94 grosze, zgodnie z załącznikiem nr 2, w tym podpunkt pierwszy. Wydatki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie 2 129 612 zł 89 groszy. Podpunkt drugi. Wydatki na realizację zadań związanych z funkcjonowaniem systemu gospodarowania odpadami komunalnymi w kwocie 484 864 zł. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian w następujących załącznikach do uchwały. Numer 1. Planowane dochody budżetu gminy na 2023 rok. Numer 2. Planowane wydatki budżetu na 2023 rok. Numer 4. Zadania inwestycyjne gminy Jeziorzany na 2023 rok. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Jeziorzany. Paragraf czwarta. Uchwała wchodzi w życie. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi? Nie ma. Możemy przejść do głosowania. 14 za, 1 wstrzymujący. Uchwała została podjęta.
Dziękuję.
Szybko sesja odleciała. Przed zamknięciem przypominam tylko, że po sesji komisji miała być o 14, może zwołamy troszeczkę wcześniej, 10 minut przerwy i możemy ruszać z krokiem szybciej.
A co trzeba?
Zamykam 53. sesję Gminy Jeziorzany, godzina 13:13.
Teraz
Czas na kawę.
Na 15 minut.
I głosować nie będziemy. Trzeba oddać, tak?
Nie, głosować już nie.